Dobra, kości przyfarmione. To teraz sprawdzę mój pomysł naukowy. A jeżeli dobrze myślę... Dobra, na razie to mogę zniszczyć. To teoretycznie hopper, znaczy dispenser, może... W tym najpierw zużyjemy. Może powiększać to, co jest przed nim. Ale chcę, żeby sygnał redstone szedł stąd. Ale muszę go przesłać z opóźnieniem. Więc parusekundowe opóźnienie muszę zrobić. Wydaje mi się, że kilka sekund opóźnienia. Kurczę, jak to, jak to przeprowadzić ten redstone? Przepraszam za to, że to jest takie niechlujne. No ale w końcu to Minecraft. Mechanizmy nie muszą być piękne. No odwrót. No i powiedzmy, że tu też może być opóźnienie. I teoretycznie, jeżeli to będzie działać tak jak chcę. Czy to działało? A, problem. Sygnał idzie, ale nie tu, gdzie chcę. Sygnał też działa niestety na piston. Dobra, czyli może... Kurde, nie wiem, może zablokuję po prostu dostęp. I wtedy piston się nie uaktywni. O tak zrobię. Trzeba próbować, bo jeżeli damy radę to zapętlać, to czemu tego nie robić? Czemu piston się aktywowuje? A mączka kostna schodzi? Dobra, teraz jest szesnaście, sprawdzę zaraz. No nie schodzi, no. <clears throat> Dobra. Zrobimy inaczej. Tak jak nigdy nie wybierał ci mechanizmu. Trzeba przekombinować. Może przerobię od razu wszystko na kości? Ludziak,
Co?
chodź pomóż.
Robię coś.
Co ty robisz? Nie czas na odzyskiwanie itemów.
Czy ja coś po... Czy ktoś powiedział, że ja to odzyskuję? Przynajmniej mamy strzały, bo włożyłem je do tego, tego, co mechanizm nie działa. Działać nie będzie.
No, szczęście głupiego.
Ale nie mam łuku.
Poczekaj, mam informację cenną dla widzów, że jeżeli chcą, to możemy zrobić serię, gdzie będziemy tworzyć mechanizmy.
Nie. Ja nie umiem mechanizmu zrobić.
I tu będziemy współpracować. Przez pięć minut ja będę pracować nad swoim, przez pięć minut będziesz ty nad swoim, a potem będzie zmiana.
Przekaźnik. Wolny. Dobrze mówię. Dobrze mówię. Jeszcze mi się nie rzuciło. I idę tworzyć mój dziwny mechanizm.
Jeżeli mój geniusz jest tak wielki jak, jak ja, to mamy otóż nieskończoną farmę trzciny. Hmm, wait a minute. Czy to znikło chociaż jeden? A, teraz nie dociera tam redstone. Dobra, dobra, dobra.
Nie chcę działać. Czekaj.
Amen. Myślej. Hmm.
Widzowie, pomóżcie mi.
Moment.
Nie chcę mi, nie chcę położyć. O. Położyła, ale tu nie chcę położyć. O. Nie, to ja źle to kładę. Dobra.
Ja, ja muszę to potestować.
Czemu to mi się rozwala wszystko? Kurde.
Teraz nie schodzi. Moment.
No co się to rozwala?
Ale moment.
Czy mój geniusz zadziała?
Zaimprowizuję. Tak, mamy trochę szkła?
E, nie.
Bo musimy mieć.
Mówiąc szczerze, mój geniusz nie działa.
Ależ mnie to zdziwiło.
Hmm. Strzela? Nie strzela.
Wait a minute, guys. No to nie może być tutaj.
Nitro, mamy łuki.
Teoretycznie to. A jakiego użyłeś? Użyłeś dzwonnika?
Tak.
No to powinno działać.
A to nie działa.
A używasz jakiegoś sygnału redstone?
Tak, używam.
Dobrze, robię test. sześćdziesiąt cztery włożyłem do środka.
To musiał strzelać coś. Strzela! Strzela! Strzela!
No to znaczy, że działa. Czyż nie?
Tak. Mój geniusz zadziałał, nareszcie. Coś umiem zrobić. A się denerwuję, kurczę. Nie chciałbym być w skórze zwierzaka.
No, widzę, że mój mechanizm zadziała.
Mały reset i start. Działa? Teraz geniusz nie zadziała.
Teraz ten syf nie chce działać. What?
One minute. One, one minute later.
A, dobra, już wiem, czemu to nie działa. Chyba. Dobra, użyję beczki.
Czemu to nie działa? Nie, musi działać. Juhu, działa?
Mój geniusz mnie nie zawiódł. Stworzymy nieskończoną farmę trzciny.
Nie. A, ja się dziwię.
Jest, jak to pięknie działa.
To ja to pokręciłem tutaj.
Dobra.
Dobra, to niech tamto se pracuje.
Dobrze, to ja tu popracuję nad moim geniuszem pistoletu.
Co ty robisz? O. A mi się wydaje, że to nie działa, bo to jest na odwrót. Spójrz, bo bynajmniej to, to musi być w tą stronę, w którą przesyłać ma energię. Wiesz, rozumiesz?
Ej, działa! Działa, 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 działa. Jestem geniuszem. Jestem geniuszem.
Jakbyś zrobił to od razu na odwrót, działałoby znacznie lepiej. Ej, Lucky Bloki można przesuwać. No nie marnuj strzał.
Nie polecam tam wchodzić, bo tu jest strzelnica.
Czy strzały cały czas trafiają w to samo miejsce?
Tak?
Czyli tu mniej więcej, tak? W ten blok.
Nie tylko, one trafiają różnie.
Ale mniej więcej ten blok, tak? Czyli jakbyś ustawił tam ten nowy blok, w który jak się trafi, przesyła się sygnał redstone, mógłbyś zrobić tajną bazę.
Serio?
No. Kurczak, bo ogólnie mamy problem, że nasza trzcina nie zbiera się do mechanizmu za każdym razem.
Że... Strzeluj! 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 Strzeluj!
Starczy nam trzciny, bynajmniej według mnie.
Tak, to również trafię to.
Kurczak, jak się robi ciastka?
Ale nie wiem. Czy ja kiedykolwiek robiłem ciasto? Nie.
Zak. C I A. No. O, możesz ciasto dyniowe zrobić, jak masz jajka.
Nie mam.
I dynię. Czyli mi się wydaje, że trzeba zrobić farmę dyń.
A ja niestety nie mam sadzonek. Ej, Nitro, co zrobimy z tym psem?
Przestawmy go do werandy.
A ja, ja, i, i, i jak on nam się nie przyda, skoro nikt nie może nic zrobić z nim.
Wy wyrzućmy go na dwór.
Nie, mam, mam wizję dla niego. To będzie pies Jacuś.
Dobrze, a mogę sobie mieć jeszcze jednego psiaka?
Możesz przełożyć łóżko?
Łóżko?
Na chwilę, bo chcę go przepchnąć do werandy. On będzie żebrać suby w pewnym odcinku. <laughs>
Braku jeden.
Suby ważne rzeczy.
Już zabrałem.
Suby dla sub, dla suby są fajne.
O no! Widzowie dowiedzieli się, że tu nie mam dywanu.
O nie. Dobra, walić tego psa wypadł na. Za długo byśmy go przestawiali. Dobra, napas ten pokój.
No, musiałem znowu odgazami złapać. Nitro, zgadzam się.
Może dostaniesz na święto.
A kiedy są święta?
Za dwanaście dni.
dwanaście dni! A którego to wypada?
dwudziesty czwarty.
Jaki dzień tygodnia?
No w dupie. Nie interesuje. Jeden jeden.
Mamy łuki.
Choć jak? Mamy dosyć łuków.
Mm, mamy dużo.
Powiedz, ile mamy łuków?
Eee, czekaj, policzę. Raz, dwa, trzy.
Niezenchantowane.
No to to tylko trzy.
Bo są połączone, tak?
Tutaj. Tutaj zero.
A ile staków strzał masz złożył?
Nie wiem. Mam tylko pół staka. Bo w tamtym mam tylko pięćdziesiąt. Zabieraj ten perełek. Daj mi perełek. Trochę. sześć, szesnaście, cały stak daj. Ja mam tutaj czterdzieści. W, w eku mamy dziesięć. A co sprawdzę jeszcze?
Coś mi ostatnio słabiej telefon działa, bo ja mam zeza.
Zeza. Raczej masz zeza.
Do you happens?
Nie. Nic ci nie zrobiłem.
Czy ty mnie?
Nie.
Czy ty śmiałeś?
Nie. Nie uderzyłem cię. Nie uderzyłem. Ja idę na strzelnicę. Idę postrzelać. Idę postrzelać do kaczek.
Dobra, walić to kurczę, chodź, kończymy odcinek.
A zaprezentujemy, jak działa moja tata, to jest taka strzelnica, ale?
Może... Dobrze, to misja dla ciebie jest taka. Stoję tu, masz mnie trafić.
Nie.
Każde twoje trafienie to jest... Musisz przynajmniej dziesięć razy trafić, wtedy jest większa szansa, że dostaniesz psa. Masz...
Co?
Każda szansa na to, że mnie raz trafisz, to jest dziesięć procent. Dzięki za strzałę.
Ale dam ci... O, chodź, ej, idealnie na siebie.
Ja spawnuję tym krzyku.
Spamujesz dźwignię.
No.
Słuchaj, mam do ciebie lepszą propozycję. Zrobię ci minigana.
E, ale, ale strzały są moje. No, zostaw mi te strzały.
Chodź, pokażę ci, co musisz mi przynieść.
Co?
Przynieś mi to.
To?
To i trochę redstone'a.
I ja mam jednego redstone'a i tego przekaźnika.
Wróć.
Chodź. Ła.
To zorganizuj więcej redstone'a.
Już idę. Mamy tego.
Coś, coś mam nie tak. Nie. O.
Telefon ci źle działa, uwierz. O, piętnaście redstone.
Faktycznie wystarczy mi dwa, ok. I uwaga, dźwignię klikasz szybko, rozumiesz?
Tak. Ogarnij.
Postaw.
Ogarnę to.
Mogę sobie sam zostawić na rok. Zademonstruję ci, jak to działa. Patrz, włącz to wyłącz. Aha. Jak coś takiego się zrobi, niszczysz redstone'a. Tu masz... What? Dobra, muszę spowolnić zegarek. Strasznie szybki. A, po prostu jeden był wolniejszy, nie przypuszczał sygnału.
A. Stary, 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 stary.
Oj, patrz. Idź co pozbieraj strzały. Idź pozbieraj strzały.
Dobra. Wy, wyłącz to.
Nie, nie włączaj. Jeżeli to mnie trafi dziesięć razy, zostajesz psa.
Kurde, ja nie mogę zrobić tych strzałów.
Nie masz strzały w mechanizmie.
Tego wyłącz.
Nie, bo wtedy już go nie odpalisz, bo ty nie będziesz go miał.
Ja miałem tylko pięćdziesiąt strzałów, o tym.
Zbieraj te resztę strzału, no cztery są. Jeszcze tu masz dwie. Co to pierdziela?
Ty parabolu. Nie mam wszystkich strzał.
No to idź i strzelaj do mnie.
Czekaj. Muszę na nastawić te strzały.
Dobra, raz dostałem. Drugi raz.
To osiem razy. A strzały pozbierasz ty. Muszę go troszkę doładować.
No ale ty się nie przesuwasz, to...
Ja próbuję się w stronę strzał przesuwać, ale widzę, że...
Ała! Ała, panie Skalski!
Dobra, trzeci raz dostałem. Czwarty raz dostałem.
Jeszcze ile razy?
Piąty raz dostałem. Szósty raz dostałem.
Dziesięć razy.
Uj, skończyło się.
Ja sobie dlatego zbieram. Nie ruszę się.
Niezły dziadostwa ma rozrzut.
No gdzie? Kurde, to ma rozrzut. To chłopie rozrzutnik jakiś do bagna. Dawaj mi tu strzały.
No dawaj, dawaj. No masz. Więcej nie miałem.
O, dobra, dzięki. Idę dostałeś razy pięć.
Sześć.
Dobra, sześć.
Jeżeli dostanę cztery razy z drugiej salwy, dostajesz psa w następnym odcinku. Dobra, jeszcze dwa razy i dostajesz psa w następnym odcinku, ale to szybciej, może co?
To tylko dwa razy. Raz. Nie trafi. O, mam psiaka. Mam psiaka łobuziaka. Mam psiaka łobuziaka. Psiaka łobuziaka. Mam psiaka łobuziaka.
Dobra, jestem pijany leży. Na wersalce.
Twój stary.
Naćpany. Chodź, pokażę ci automatyczną farmę trzciny.
Dawaj mi strzały. Ja wziąłem tam drugi tego. Kurde, debilu. Ale to nie ja ich będę zbierał. No, Oktaw Nitro.
Myślę, że mózgu po prostu byś zniszczył redstone przy pistonie. Pistonie. Co ja pier...
Dziękuję. Ty sterlingujesz w ogóle.
Otar pier.
Ty naćpany jesteś?
Otar idź spać.
Ćpałeś chyba kokainę.
Oj, demonetyzacja.
Przepraszam.
Kurczak jest.
Ej, i teraz tak nitro wziąć te zaklęte butelki tam do, do rzutu. To była forma jak biała. To był dobry efekt. Kurczę, chłopa. O, ty jełopie.
Nie, ja odpalam farmę trzciny.
Ty jełopie, to się dałeś. I oglądam zaklęty tam była butelek i kurczę.
Z butelkami.
Zobacz, to działa genialnie.
Ile jest tego w skrzynce? What the...
Nie wszystko wpada, nie?
What the minute, man? What the minute?
To, to nie wszystko trafia do, do skrzynki, nie?
Nitro, nitro nie tylko.
Widziałem.
To jest tego dużo. Już prawie cały stack jest drugi. Jest kolejny.
Ale ogólnie jak staniesz tu, to jesteś w stanie zebrać, co nie trafia do skrzynki. Rozumiesz? Bo czasami nie be... Możesz nie kraść? Dobra, tym bardzo satysfakcjonującym akcentem żegnamy się.
Everybody come and dance now.
Mów takie tylko tylko. Dobra, powiedz papa widzom.
Bye bye, goodbye.
Ale nie w ciągu to. Eee, siemanko, siemanko, z tej strony Nitrox. Co to jest?
Nie wiem.
Kurczak?
Co?
Wytłumacz mnie ten mechanizm.
A, a dobra, to jest moje, to jest moje. Zostaw, zostaw. Ja zrobię to na strzały.
Czemu nie masz żadnych itemków? Jesteś idiotą, prawda?
A co?
Zmieniłeś nick.
O oh yeah.
Ty tempa dzido. Uświadamiałem cię dziesięć milionów razy. Kiedy zmieniasz nick? Poczekaj teraz, aż ubijesz Alkiema.
No nie. Ja głupi jestem.
Jesteś głupi jak but. Stracić tyle itemków, bo sobie chciało zmienić się nick. O.
E,
Zapalora. I totem.
I to ty mi wam daj.
Fakt, ten totem najpewniej nam się nie przyda.
Mhm.
I teraz wiesz, co możesz zrobić z tym kotem i psem?
Co?
Gówno. Żaden z nas nie jest w stanie ich, ich podnieść.
O.
I teraz się cieszę, że w ogóle masz ten trójząb. Ale znajdziemy ci jakąś zbroję.
Dobra, weź je pomóż.
Dobra, mam.
Weź załatw te zwierzęta.
Nie.
Mm.
Dobra, poczekaj, jeszcze jakieś portki ci znajdę.
Ach, ja czułek.
Nie licz na nic lepszego. Nie, nie dam ci tego miecza, bo go zużyjesz.
Dobra, ja zabiję.
No chodź tu. Nie zabij. Jesteś idiotą, tak? Ja ich ci nie przywrócę.
Wiem.
Nawet nie myśl, że je odzyskasz.
Wiem.
I masz zakaz mieć zwierzęta na tym serwerze.
Czemu?
Za głupotę. Jak trzeba być głupim, żeby zmieniać nazwę, kiedy mamy taki serwer? Dobra, te trzy dni już znikają. Już startujemy z drugim rządkiem. Jezu, coraz bliżej święta są. To może jeszcze sprawdź, czy możesz samochodem jeździć, co? Dobra, zobaczmy, jak tam nasza autofarma.
Mogę.
A mam pomysła. Kuciak.
Co?
Uwaga, uwaga, robię coś głupiego. Ale odejdę. Nie mogę tego zrobić. Bo tepną się też do mnie auta. Dobrze, czyli ja za chwilę wrócę, spróbuję pobawić się z komendami tak, żeby tepnąć tylko szkielety. A jak się nie uda, to po farmie kości. Wy tego widzowie nie musicie widzieć. I widzimy się za chwilę.